Najsłodsza trucizna szatana. Zrobię to jutro. Piekło nie jest pełne morderców, złodziei ani złych ludzi. Jest pełne tych, którzy mówili: jutro się opamiętam. Największe kłamstwo szatana to sprawić, żebyś uwierzył, że masz jeszcze czas. Jutro się pomodlę. Jutro przebaczę. Jutro się zmienię. Najsmutniejszy głos w piekle to: myślałem, że mam jeszcze jutro. Wolę, żebyś teraz mnie znienawidził, żebyś uważał, że moje słowa są ostre, niż żebyś na zawsze stracił szansę spotkania z Bogiem. Nie czekaj do jutra. Odpowiedz Bogu już dzisiaj, teraz. Napisz: wybieram dzisiaj i dołącz do naszej grupy studiowania Słowa Bożego, bo być może właśnie dziś jest dniem, w którym zmienisz swoje przeznaczenie. Link znajdziesz na moim profilu albo możesz dołączyć do naszej grupy nauki na WhatsAppie przez numer widoczny na ekranie. Razem czuwajmy i przygotujmy się na przyjście Pana. Udostępnij ten film, aby więcej dusz zostało przebudzonych, bo może właśnie Twoje udostępnienie uratuje czyjeś życie.